W 52. podcaście chciałabym omówić albo poruszyć bardzo ważną kwestię odpuszczania, akceptacji, realizacji siebie na wakacjach, na urlopie. Bardzo często moje pacjentki mówią o tym, że jak wyjeżdżają na wakacje, to wszystko się w miarę jakoś spina, ale po wakacjach jest totalna rozpierducha. Nic się nie udało utrzymać, ani nawyków żywieniowych, ani dobrego jedzenia. Wracają z nadprogramowymi kilogramami, często opuchnięte, wzdęte i niezadowolone ze swojego ciała. Więc te wakacje, które jakby doświadczały, nie mają dla nich żadnej korzyści, tylko wyłącznie widzą swoje minusy. A dla mnie to odpuszczanie siebie, akceptacja, to jest to, co się zadziewa na tym urlopie, bo my, nie tylko my, ale jakby kobiety, które redukują masę ciała, które są w procesie zmiany nawyków żywieniowych, zostawiają siebie w domu i wyjeżdżają na wakacje, nie zabierając siebie tej cząstki, tej najważniejszej cząstki, która bardzo pragnie zmiany. Więc dzisiaj właśnie o tym podcaście, w tym podcaście dzisiaj właśnie będę opowiadała, co z tym urlopem i jak na tym urlopie. Cześć, jestem Katarzyna Strzelczyk, jestem psychodietetykiem i dietetykiem klinicznym. Jestem konsultantem psychoterapii pozytywnej w spektrum autyzmu, ale też terapeutą cichych ustawień Berta Hellingera. Te wszystkie jakby metody, wiedzę, doświadczenie łączę w jedno, żeby jak najlepiej, jak najdogłębniej pomóc moim pacjentkom i też kobietom, które przede wszystkim kobietom, które do mnie przychodzą do gabinetu, czy też do współpracy online, po to, żeby zmienić nawyki żywieniowe, żeby przestać obarczać siebie i nazywać, że jest się obleśną, grubą i paskudną kobietą. W takich kawałkach pracuję w relacji z jedzeniem, w relacji sama ze sobą, łącznie z asertywnością na talerzu. Zapraszam Cię do odsłuchania kolejnego odcinka. No dobra, no to co w tym odcinku 52? Właśnie to, jakie są, może nie jakie są moje spostrzeżenia, myślę, że każdy z nas ma swoje, ale większość kobiet, a pracujesz dosyć długo w gabinecie, jak wyjeżdżają na wakacje, zapominają o sobie. Zostawiają tą cząstkę siebie w kuchni, w domu, w szafie, w łóżku, pod łóżkiem, gdziekolwiek. Po to? Nie po to. Nie potrafią jej zabrać ze sobą, ponieważ no jak to na wakacjach nie zjeść gofra, lodów, no przecież tu był kebab, piwo, whisky, no jakiś drink, no przecież muszę sobie wypić, muszę się zrelaksować, muszę sobie odbić, no tylko odbić co? Zrelaksować co?
I to są do Ciebie pytania. Zastanów się nad tym, słuchając tego odcinka, co to jest dla Ciebie i bardzo Cię proszę, skomentuj ten odcinek, ale te wszystkie inne, które słuchasz. Udostępnij to osobie, która ma podobny, może nie lubię słowa problem, ale trudność z wyjazdami. Dla mnie, jako dla twórcy, jest to bardzo, bardzo ważne. No dobra, i co z tymi wakacjami, z tym urlopem? To ja Ci opowiem mój przykład, po to, żebyś mogła zobaczyć, doświadczyć, że naprawdę wszystko można, ale to tylko i zależy od Twojego nastawienia i Twojego podejścia. Jeśli czujesz, że na wakacjach Ty musisz się teraz w cudzysłowie odchamić i to teraz jest ten czas na to, żebyś Ty mogła być sobą, to pytanie, kim jesteś przed wyjazdem, nie sobą? Udajesz, bo jesteś w pędzie, jesteś sztuczna? Czy dopiero na wakacjach jesteś tą prawdziwą? Czy może na odwrót? W domu jesteś tą prawdziwą, a na wakacjach jesteś ta sztuczna, wyjmie go, chciałam powiedzieć piękne słowo, ale nawet nie mogę go wymówić ze stresu. Zastanów się, która wersja ciebie jest na wakacjach, ta, którą byś pragnęła, którą chcesz i którą zauważasz, czy ta na wakacjach jest ta, która jest zaniedbywana przez wiele, wiele miesięcy i teraz puszcza się jakby ten pies ze smyczy, czy może wręcz odwrotnie, że to jest ten moment na to, że tutaj jesteś powściągliwa, dużo rzeczy nie możesz, a bardzo, bardzo różne rzeczy pragniesz. Jak to jest u mnie? Dla mnie na każdych wakacjach od kilku ładnych lat, a w szczególności teraz w urlopie, a właśnie siedzę sobie nad morzem, patrzę przez szybę i widzę morze, widzę plażę. Mam tak piękny, usytuowany apartament, że dosłownie mam cała ściana jest przeszklona i nagrywam do Ciebie ten podcast właśnie patrząc na morze. Nie mogę otworzyć okna, ponieważ zakłócałoby to nagranie, ale jest piękny szum fal i piękny śpiew ptaków. I teraz, jak to mogę zadbać o siebie? No, nie wiem jak inni, znaczy wiem jak inni, ale ja wyjeżdżając na kilka dni nad morze, jedną z rzeczy, którą zrobiłam, to dbać o siebie. Wyjechałam w spokoju, bez nerwów, bez napiętnowania, że o której godzinie muszę być, ponieważ szkoda czasu, więc najlepiej wstać o 5 rano po to, żeby tutaj być, nie wiem, o 7, żeby ten czas jak najwięcej chłonąć i chłonąć i chłonąć. I w momencie, kiedy też przyjeżdżają, będę tak przeplatała moją historię z waszymi i tak większość osób przyjeżdża nad morze, jest w miarę ładna pogoda, no umówmy się, to jest akurat okres zimowy, bo to jest 19, w sumie 20 marzec, ale pogoda jest przecudna. I czy to jest okres letni, czy też nie, Trzeba jak najwięcej zwiedzić. Trzeba wykorzystać ten czas maksymalnie, wycisnąć go jak cytrynę, ponieważ tu jechać, tu zwiedzić, tu zobaczysz, bo jeszcze jest to, bo jeszcze jest tamto, jeszcze tu nie byłam, tam nie byłam. Zwolnij, po prostu zwolnij, przecież ty cały czas zapierdzielasz w tym domu jakieś zajęcia, w prawo, w lewo, jak już masz dzieciaki, to tym bardziej zawozisz je na różne spotkania, zajęcia. Zwolnij, nie musisz nigdzie pędzić. I pytanie też, czy ty zwiedzając te różne inne rzeczy, które trzeba zwiedzić, to robisz to dla dzieci, czy robisz to dla siebie, czy dla własnego wewnętrznego dziecka, które nie dostało tego, jak były małe, jak byłaś mała. I w momencie, kiedy przyjeżdżamy nad to morze, no ja akurat mam wolno, fakt, nie jestem z rodziną, jestem sama, ale taki był właśnie plan. Na spokojnie, zwolnionym tempie, żeby nikt mi nie mówił, gdzie mam iść, co mam oglądać, kiedy powinnam zjeść, kiedy powinnam wypić, kiedy powinnam się wysmarkać, kiedy powinnam iść do toalety. Tylko wolno na to, na co ja mam ochotę. Też jest taki fakt, że nie każda z Was może wyjechać sobie taką podróż na kilka dni samej, ale to nie oznacza, że nie możesz. To jest też kwestia priorytetów. Nie wiem, oszczędzania, odkładania na przyjemności. Jeden traci na torebki, buty, kolejne ciuchy, papierosy, alkohol, a jedni po prostu odkładają od, jak to się mówi, od grosza do kokosza, czy od kokosza do grosza i wyjeżdżają na to, żeby spełniać siebie w tych marzeniach, a nie żeby spełniać kogoś też nieszczęsne może marzenia. I będąc już nad tym morzem, zobacz, czy możesz być tak jak w domu. To znaczy, a może nawet i lepiej. W jaki sposób? W sposób godny dla siebie, z szacunkiem do siebie. Jeśli nie możesz jeszcze tego nazwać dla siebie miłością, no to okej, to z szacunkiem do siebie, że możesz teraz robić to, na co ty masz ochotę, tak wewnętrznie, zwolnionym tempem. Czyli mogę później wstać. Oczywiście, jeśli mamy małych dzieci, bo jak malutkie dzieci, to wiadomo, że to też jest inna bajka, ale jeśli jedziecie z mężem czy z partnerem i macie dzieci, przecież ty możesz zostawić te dzieci partnerowi czy mężowi i wyjść rano o 7:00 na spacer, pobyć sobie sama przez godzinkę. To nie jest zabronione, ale to jest kwestia wyboru. Nie jedna z was mówi, a nie, chce mi się, przecież codziennie wstaję o 6 rano, bo jadę do pracy i teraz wakacje mam wcześniej wstawać. No tak, ale wtedy, kiedy wstaniesz sobie wcześniej sama ze sobą, to ty masz ten czas, godzinę na przykład na to, żeby naprawdę pobyć tylko sama ze sobą. Wybierz. Po prostu wybierz.
Ja kolejną kwestią zadbania o siebie tutaj jest to, żeby było dobre jedzenie. Mam apartament, ale gotować sobie nie będę, ale śniadanka jem sobie takie, które lubię, czyli białkowo-tłuszczowe, które dają mi energię na cały dzień. Takie, które są zdrowe i które mi służą. Jedząc dużo węglowodanów rano będziesz zamulona, przygaszona. No bo tak, no przecież wie pani co, ja lubię kanapki, ja muszę rano zjeść kanapki, bo bez kanapek ani rusz. No ale to jest twoja decyzja, że jak funkcjonujesz i w jaki sposób funkcjonujesz przez resztę dnia. Więc jeśli chcesz jeść te kanapki, bo one są dla ciebie jakimś symbolem czegoś, jedz. Ale nie narzekaj proszę, że nic się nie zmienia w twoim organizmie. Ja dalej jem te białkowo-tłuszczowe, pomimo wszystko, że też lubię węglowodany, ale z nich zrezygnowałam po to, żeby poczuć się lepiej w tym swoim ciele, żeby moje ciało lepiej reagowało. Zabrałam oczywiście ze sobą całą torbę suplementacji, którą używałam w domu. Nie, ja nie zostawiłam je w domu, bo teraz mam urlop, więc robię sobie urlop od siebie, od suplementacji, od zdrowego jedzenia, od zdrowego stylu myślenia. Nie, zabrałam to wszystko ze sobą i się suplementuję dalej, tak jak w domu. Pomimo to, że jest ciężko mi zabrać kolejną torbę na wyjazd w samotności, mam problem jeszcze z kręgosłupem, ale pomimo wszystko zabrałam to ze sobą, bo wiem, ile to mi daje energii i wiem, że to jest proces, a w procesie jest niezbędne, potrzebne kontynuacja, dyscyplina i systematyczność. Jeśli tego nie ma, nie ma możliwości, to tak samo jakby odchudzać się 5 dni w tygodniu, a 2 dni mieć urlop. Potem znowu 3 dni się odchudzam, potem znowu 3 dni mam wolne. Ciągłość i dyscyplina będzie powodowała, że będziemy mieli efekty i rezultaty. To, że na urlopie, to nie oznacza, że jem co popadnie. Wybieram te restauracje, które naprawdę serwują, nie wiem czy dobrej jakości jedzenie. Tego już nikt nie wie w dzisiejszych czasach. Mówimy o roku 2024. Ale wybieram to, co mi służy. Na przykład wchodzę do restauracji, widzę, że jest w karcie coś, czego ja nie mogę jeść, dopytuję. Czy możecie Państwo zrobić mi na przykład łososia czy rybę bez panierki, tylko w piecu? Czy zamiast, może nie mięsa, ale chodziło mi o warzywa grillowane z sosem jakimś serowym, który ja nie jem na biało, nie jem glutenu, to czy może być surówka? I bez żadnego problemu wczoraj pani mi wszystko powymieniała, dostarczyła, było to przepysznie podane i ja zadowolona i kelnerka z uśmiechem na twarzy. Poprosiłam o herbatę zimową, ale poprosiłam też o dolewkę w cudzysłowie wodę, bo mi zabrakło. Za dużo nalałam sobie miodu, tak. Pierwszy raz dolałam sobie miód do herbaty zimowej.
No tak. Dolała mi pani bez żadnego problemu. A dzisiaj poszłam drugi raz na herbatę zimową i zapytałam, czy ja mogę w większym kubku tą herbatę, a pani do mnie, a może być w kuflu taki do piwa? Pani z chęcią przyniosła mi tą samą porcję jakby herbaty zimowej, tylko w wymiarze 3 razy XL. Z uśmiechem. Więc uśmiech rodzi uśmiech. Popatrz na to z innej strony i zobacz, że można zadbać o siebie, a nie, że ty musisz jakby korzystać tylko z tego, co jest i nie wolno się zapytać, bo obciach, bo to nie wypada, bo to już trzeba jakoś zapłacić. Nie. Z uśmiechem grzecznie możesz dopytać o to, co będzie służyć tobie, co będzie powodowało, że będziesz się dzięki temu lepiej czuła. Kolejną rzeczą przepuszczam emocje. Przepuszczam moje emocje spacerując po plaży, patrząc na to, co się ze mną zadziewa. No nie wszystko jest idealne, nie wszystko jest tak, jakbym chciała, ale nie buntuję się wobec tego, tylko patrzę, jakie te emocje do mnie przychodzą, przepuszczam, nie wkurzam się, a nawet jak się wkurzam, to daję pozwolenie sobie na to, żeby się wkurzać. No tak, daję sobie pozwolenie, żeby się wkurzyć, ale nie wyładowuję się na sobie. Nie mówię, jaka jestem głupia kretynka, idiotka, wariatka. Stop. Nie obrażaj tej wewnętrznej dziewczynki, którą może jeszcze jej nie kochasz, może jeszcze jej nie widzisz, ale wewnętrznie obrażając w ten sposób siebie, w jaki sposób masz pracować nad poczuciem własnej wartości? To znaczy, jak ty masz dostrzec to, że jesteś wartościowa, skoro ty sobie sama kopiesz za każdym razem. Więc przepuszczaj te emocje, nie zatrzymuj, ale też ich nie wypieraj. Bądź uważna na siebie. Bez spiny. Nie trzeba tego wypełnić, tego czasu po dziurki w nosie, przecież ty możesz też sobie poleżeć, będąc nad morzem. Tak, możesz poleżeć sobie w łóżku, tam gdzie wynajęłaś sobie miejsce do spania i nic nie robić. To też jest forma odpoczynku i relaksu. Nie trzeba tylko aktywnie iść intensywnie i na maksa. Odpoczynek w zgodzie ze sobą to jest taki, gdzie moja głowa mówi, wtedy gdzie ciało też mówi odpocznij, a głowa mówi tak, zezwalam na to, tak, to jest w zgodzie ze mną, a nie przeciwko mnie. Bo wtedy, kiedy ciało mówi jest zmęczone, a głowa mówi jeszcze, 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 powoduje to, że jest konflikt emocjonalny w środku, zaczynają się dziać różne rzeczy z naszym ciałem, włącza się psychosomatyka. I nagle się okazuje, że mamy objawy jakieś jelitowe, wyższe ciśnienie, serce szybciej bije. No skąd? No właśnie stąd. Celebruję rytuały, które mnie wspierają. Dzisiaj nawet, czy chciałam, czy nie chciałam, otwarłam oczy 6:17, mimo to, że jestem niewyspana.
I jak codziennie rano zrobiłam to, co mnie dodaje mi energię. Porozciągałam się. Chciałam poćwiczyć, ale brak tu maty, nie ma, są tylko płytki, więc gdyby tylko była taka możliwość, to bym poćwiczyła. Ale poszłam też na spacer. Ten jako rytuał, który robię w domu, który staram się, żeby on był każdego dnia. A skoro mam tutaj przestrzeń i nie było możliwości poćwiczenia na macie, to idę 2 razy na spacer. Spokojnie, z nogi na nogę, bez wymuszania czegokolwiek na sobie. Odłóż telefon. Przecież nie trzeba od razu powiadamiać całej rodziny, wszystkim zdjęcia rozsyłać. Spróbuj pobyć tu i teraz, poprzyglądaj się naturze, naturze, słońca, jeśli jest, falom, ptakom, roślinom, parkom. To, co ci doda energii albo nawet wręcz uspokoi. Stawiaj proszę na jakość. Jakość dla mnie to jest taka, gdzie ja nawet zabrałam tutaj ze sobą kwiaty. Tak, we wtorek miałam urodziny, całe 45. I zabrałam nad morze bukiet kwiatów ze sobą. Komu by się chciało bukiet kwiatów wlec nad morze 5 godzin w aucie? Zabrałam, ponieważ celebrowałam te urodziny sama ze sobą i dlaczego nie miałyby te kwiaty stać w wazonie? Stoją, pięknie pachną, moje ulubione frezje i tulipany. Dopieszczaj się sobie. Pozwól doświadczać tych dobrych rzeczy, dotykać ich i być za to wdzięcznym, że ty możesz w ten sposób. Nie oznacza, że ty musisz targać bukiet. Przecież to też jest jakaś czy biedronka, czy może nawet i by się znalazła kwiaciarnia. Ale ten bukiet chciałam zabrać po prostu z domu. Przestań się wkurzać na to, na co nie masz wpływu. Czy na jakąś recepcjonistkę, czy na kogoś, kto siedzi obok ciebie w restauracji. Zacznij odpuszczać. Przede wszystkim sobie, ale też ludziom dookoła. Jednym z poprzednich podcastów opowiadałam o tym, w jaki sposób ludzie jak śmieciarki wywalają śmiecie na nas, ale też jak my te śmieci emocjonalne, których trzymamy i kumulujemy w sobie przez wiele miesięcy albo dni, godziny, jesteśmy w stanie przy takim jednym pstryku, na przykład kelnerka podchodzi i nie taką minę zrobiła i potrafi was odpalić, a wy potraficie od razu wywalić wszystko, co złe. Nie to, co was dotyczy, ale wrzucacie jakby emocjonalnie, robicie po prostu lanie tej osobie. I po co? Poproś siebie, poproś tego, z kim pojechałaś na ten urlop, żeby dali ci chwilę spokoju, chwilę samotności. I pobycie samemu ze sobą robi to, że możemy doświadczyć komfort, dyskomfort. Może to być przyjemne, może być to nieprzyjemne, ale jeśli tego nie spróbujesz, to się tego nie dowiesz. Czyli doświadczaj.
Ja mam lęk wysokości, <laughs> mam lęk przestrzeni. I ja nie wiedziałam o tym, że rezerwując apartament, że tu będzie taka przestrzeń, że będę musiała chodzić po metalowych schodach. Więc już mi tu zrobiło stop, kiedy w ogóle weszłam na klatkę schodową. Okazało się, że no ja wiedziałam, że jaki wynajmuję ten apartament, ale ta przestrzeń na początku też mnie przeraziła, a ja od wtorku chodzę przy szybie, otwieram okno, przyglądam się temu, co mi to robi, tłumaczę sobie, jak to działa, że się nic nie ma prawa wydarzyć, że to jest tylko w mojej głowie. I to jest cudowne, że się przy tym nie poddaję, nie uciekam, ale doświadczam, co mi to robi. I chciałabym, żebyś zobaczyła, kiedy ostatni raz byłaś w takim pędzie, że miałaś coś doświadczyć, ale cały czas powtarzasz ten stary schemat, wciąż w te same buty włazisz. Nie próbujesz jakby dotknąć tego, co ciebie dotyczy, tylko próbujesz uciec, nie czuć, nie dotknąć. Może to jest lęk, może jest strach, może nie wiem, co tam jest. Przyjrzyj się temu. I na urlopie jeszcze jest tak, że pozwalamy sobie na wszystko to, czego nie dostałyśmy, w sensie same od siebie. I przyjrzyj się, czy ten urlop, czy wakacje są dla ciebie naprawdę takie wymarzone. Czy to są takie, Jezu, znowu te dzieciaki będą płakać, Boże, znowu tłumy, Boże, znowu. Zobacz, wybierz inny termin. Przyjrzyj się, czy możesz w innym miejscu, na bardziej na odludziu, czy możesz tutaj zmienić coś, a na pewno możesz. I ja dokonuję takich wyborów, że jeśli mnie męczą ludzie, już mam za dużo pracy, kwestie takie, że pracuję bardzo dużo z ludźmi, głównie z kobietami, to wybieram wolny czas, mój wolny czas tam, gdzie nie ma ludzi. I wybieram taki czas, gdzie tych ludzi nie ma. Czyli nie bezpośrednio w lipcu, sierpniu. Ale gdybym miała wziąć w lipcu i sierpniu, to na taki wynajmę sobie miejsce, gdzie tych ludzi będzie malutko, kameralnie. No nie będę się pchała do dużych miast, do dużych miejscowości, gdzie będzie bardzo dużo ilość natłoku turystów. Czyli też możesz na to wpłynąć. Też możesz podjąć tę decyzję. I dlaczego odpuszczanie i akceptacja? Ponieważ redukcja masy ciała dzięki temu też idzie łatwiej. I w momencie, kiedy jesteśmy w pośpiechu, w stresie, w tych złych nawykach, tych sidłach, które nas trzymają przez wiele lat, czyli jeśli ja się stresowałam, to zajadam. Czyli ja teraz muszę koniecznie iść po wafelka, po czekoladę, po coś. No przecież jak jestem przed okresem, to muszę zjeść na pewno słodkie, bo tak zawsze było z dziada, pradziada, w sumie z babki na babkę, z matki na mnie. No to pewnie na mnie to spłynęło. Przecież to w tej kwestii też możesz wpłynąć. Możesz pobrać trochę suplementów. Możesz zjeść sobie 2 marchewki dziennie, które estrogeny zmniejszą.
Możesz naprawdę dużo rzeczy wpłynąć na to, żeby nie mieć takiego kompulsywnego jedzenia przed miesiączką, a tym bardziej nasz fizjologicznie ciągnie do jedzenia, ponieważ nasze ciało potrzebuje więcej kalorii na to, żeby uruchomić wszelkiego rodzaju procesy związane z miesiączkowaniem. Wtedy, kiedy dużo rzeczy zrozumiemy, zobaczymy, czy też poczujemy, jesteśmy w stanie zaakceptować, przyjrzeć się, ale też odpuścić. To już nie jest moje, to już nie jest moje. I w momencie, kiedy gdzieś pojedziesz, to spróbuj chociaż raz zrobić coś innego niż zawsze. Zatrzym się przy tym, czyli jeśli będziesz w restauracji, to jest ci potrzebny jeszcze deser z bitą śmietaną. Czy jeśli jesteś w tej restauracji, czy ty potrzebujesz sos i frytki i jeszcze nie wiadomo co, może wybierz sobie z piekarnika ziemniaczki, będą miały mniej kalorii. A może wybierz sobie jakąś sałatkę z mięsem, albo tofu, jeśli jesteś weg, albo z rybą, albo zjedz rybę z piekarnika i tylko z warzywami. A jak już idziesz do tej kawiarni, to poproś może kawę zamiast latte, to czarną i do tego kulkę loda, a nie od razu bita śmietana i latte. Podejmuj wybory inne niż takie, które robisz w domu. W momencie, kiedy będąc na tych wakacjach, na przykład w wakacjach jesteś tydzień, to żebyś wróciła na pewno nie nad programowymi kilogramami, może na konstans, ale nawet możesz wrócić redukcyjnie. I to nie chodzi o to, że masz głodować, ale możesz się po prostu znacznie więcej ruszać. Decyzję podejmiesz sama. Przypatrz się, co ci to robi. I nie musisz nic, tylko możesz. I zaopiekuj się tą małą wewnętrzną dziewczynką, którą nosisz w sobie. I faktycznie zadaj sobie pytanie, czy dużo, dużo. To, co spełniasz te i widzimisia, i przyjemności, i tu teraz kawa, ta właśnie latte i ciastko, czy jak masz tu dzieciaki, to teraz musi być milion trampolin i w ogóle, czy to jest twoje? W sensie twoje dziecięce marzenia? Czy to faktycznie są dziecięce marzenia twoich dzieci? Czy po prostu im to rekompensujesz, żeby mieć święty spokój, żeby dzieciaki się tam wyszalały, wybawiły i to dla nich robisz, a ty po prostu czekasz i stoisz, jak one się tam wybawią. Spełniasz ich marzenia przez swój pryzmat? A może tobie potrzebne jest to, żebyś mogła pół godziny dłużej poleżeć w łóżku, a ktoś inny zajmie się dziećmi przez godzinkę czy pół godzinki. Albo po prostu właśnie pobędziesz sama ze sobą i to zrobi większą robotę niż stanie przy tym i przyglądanie się. Dobra. Nie wiem, na ile ci rozświetliłam, na ile nie, ale poczułam taką potrzebę, żeby ci opowiedzieć, że wyjeżdżając na wakacje lub na urlop, zwał jak zwał, że ty nie zostawiaj siebie samej w tym domu.
zamkniętej w tej lodówce gdziekolwiek, tylko ją zabierz ze sobą i z akceptacją i z takim szacunkiem do siebie zacznij ten wyjazd inaczej. Jak jesteś za granicą i masz teraz milion rzeczy do zjedzenia, bo ty przecież wykupiłaś sobie super, hiper wczasy i tam jest jedzenie po kokardę. No przecież ty nie musisz tego wszystkiego jeść. Przecież ty możesz iść i wziąć jeden kawałek, za chwilę wziąć drugi kawałek i się czujesz głód. Jeśli tego głodu nie czujesz, to po co nakładasz? Bo jest, bo za darmo? To nie jest za darmo, ty za to zapłaciłaś. Ale ludzie często też myślą, bo ja już zapłaciłam, to muszę zjeść. Guzik, prawda? Traktujemy siebie jak śmietniki. Raz, że wrzucamy w siebie jedzenie tyle, ile idzie, a z drugiej strony jesteśmy takimi śmietnikami, które potem wywalamy te emocje, bo skoro się najadłam, jestem zdęta, opuchnięta i znowu nie taka, no to pokłócę się z mężem, a to dzieciaki opieprzę, albo to kelnera opieprzę, bo na przykład coś tam nie zrobił. Nie wywalaj tego. Zrób coś innego niż zawsze. Zachęcam Cię bardzo i bardzo Cię proszę. Im więcej komentarzy, tym mogę więcej nagrywać podcastów dedykowanych pod Was, pod Ciebie, ale też informacje, co dla Ciebie tutaj jest ważnego. To są moje przemyślenia, moje wartości, zlepek różnych ostatnich doświadczeń, ale też moich przemyśleń. Dobrego dnia.